To jedno z tych symbolicznych zdjęć przypominających o czasach, o których wielu Polaków chciałoby zapomnieć.
Każdy, kto w czasach PRL-u, że tak powiem, przechodził tą biedę, to upokorzenie, tą nędzę, to każdy ma swój udział w tym, że jesteśmy dzisiaj wolni, niepodlegli. Moje wnuki, wnuczki nie będą może do końca rozumiały poprzedniego okresu PRL-owskiego, ale ja mam satysfakcję, że nie muszą tego wszystkiego rozumieć, nie? Dzisiaj żyją, rodzą się w innym świecie, w innych warunkach i bardzo dobrze. Mam wolność, Polska jest krajem niepodległym, ale nie było to za darmo, że trzeba było ponieść ofiary.
Elbląskie Stowarzyszenie Osób Represjonowanych kultywuje pamięć o ofiarach tamtego ustroju, włącza się w promowanie aktywnego uczestnictwa w życiu społecznym osób, które zostały dotknięte represjami w czasach PRL-u. Celem stowarzyszenia jest również rehabilitacja tych osób i popieranie roszczeń o naprawę krzywd, jakie doznały w stanie wojennym w wymiarze moralnym i materialnym. Stowarzyszenie dba również o edukację kolejnych pokoleń, przypominając ówczesne wydarzenia, ludzi i znaczenie Elbląga dla działalności opozycyjnej.
Jeżeli mamy pamiętać i przekazywać tę pamięć następnym pokoleniom, to spotkanie się z młodzieżą, przekazanie przez świadków zdarzeń tego, co przeżyli i na przykład podkreślenie, jeżeli to jest młodzież, że młodzieży, te ofiary na tych protestach to w większości byli młodzi ludzie w waszym wieku. W dążeniu do zmian, w dążeniu do wolności w tym kraju, to Elbląg ma swoje zasługi, swoje miejsce.
Osoby dotknięte represjami za szeroko rozumianą działalność opozycyjną są bohaterami, którzy sprawili, że dzisiaj żyjemy w wolnej i niepodległej Polsce.
My możemy skorzystać z wolności, nawet jeżeli nam się coś nie podoba, to nie boimy się już represji, tak? Czyli można mówić swobodnie i krytykować partię, krytykować polityków, krytykować rząd i za to nic nie grozi. Nie grozi więzieniem, nie grozi pobiciem, tak jak się zdarzało w czasach PRL. Wykorzystujmy wolność, ale miejmy świadomość, że wolność ma swoje granice. To, co jest złe, nas dzieli, czy nie czyni dobra, a czyni zło, wybierajmy. Wybierajmy dobro.